Witam Państwa w kolejnym odcinku programu Z wędką nad wodę w Polskę i Świat. Wyjątkowy odcinek, ponieważ jesteśmy na treningu na zbiorniku czorsztyńskim przed Mistrzostwami Polski o Puchar Grafa dwa tysiące dziewiętnaście. Zabieramy się do treningu. Przyjechało tu kilku moich przyjaciół, z którymi razem startuję w drużynie. Stworzyliśmy team, który mam nadzieję, że będzie nie tylko łączyło wędkarstwo, ale i również życie, czyli przede wszystkim przyjaźń, aby na sobie polegać. Mało prawdopodobne było, abyśmy tu dzisiaj byli, ponieważ tak, Sławek w szpitalu, Ja w szpitalu siedem dni, Andrzej zabieg również w szpitalu, ale wszystkich nas łączy jedno. Pasja, wędkarstwo, przyjaźń i możemy na siebie liczyć. Dlatego jesteśmy tutaj, dlatego będziemy trenowali, dlatego ten program jest specjalnie dla Was. I pamiętajcie o tym, że jak coś się dzieje w Waszym życiu, ale nie tylko jak coś się dzieje w Waszym życiu, jak jesteście sami, to spójrzcie się w górę, pomódlcie się do Pana Boga, do Matki Przenajświętszej i wszystko jest możliwe, można przenosić góry. Dziś zabieramy się za szukanie ryby, za, za dobranie się do niej w cudzysłowie. Będziemy sprawdzali możliwości, na jakich głębokościach te ryby występują, jakie te ryby występują, czy są to drapieżne ryby, czy są to płotki. Z tego, co już udało nam się dowiedzieć od miejscowych wędkarzy, łowione były przepiękne leszcze, przepiękne okonie. Co prawda ta temperatura cały czas idzie do góry, czyli jest coraz cieplej. Będziemy obławiali od płytszej do głębokiej wody, czyli od płytszych miejsc do głębokich miejsc. Będziemy szukali, tak jak wspomniałem wcześniej, drapieżnych ryb, białorybu, co, na co lepiej postawić. Będziemy próbowali znaleźć te ryby. A teraz zabieram się do, do nęcenia dziur, do nęcenia otworów, w których będę łowił. No i będziemy sprawdzali techniki, które pozwolą nam być jak najwyżej. Sławek, Darek, Andrzej, Misiu, wszyscy już łowią. Dlatego teraz ja spróbuję coś złowić do kamery, aby Państwu pokazać, jak piękne ryby, jak duże ryby potrafią występować w naszych zbiornikach i że są jeszcze takie ryby. Oglądajcie program i bądźcie z nami.
I właśnie skończyło się brania jazgarzy. Odczekałem jakieś trzy minuty, donęciłem troszeczkę i jest coś grubego. Sądzę, że jest to leszcz, choć ryby nie widzę. Łowię żyłką siódemką. Ryba stoi, nie mogę oderwać od dna. Po prostu ryba stanęła. O, daje się holować. Powolutku, wychodzi bardzo powoli. O, zabrał, zabiera, zabiera, zabiera. Kurczę. Podciągnąłem go jakieś trzy metry i no niestety zabrał mi trochę żyłki. Co jest ważne, nie zrobiłem tego. Mam tu skrawki lodu po wywierceniu otworu i niestety, ale tą żyłkę muszę ułożyć w tą stronę, ponieważ wiatr mam, le-, lekki wiatr mam w plecy i jest to trochę niebezpieczne, bo jeżeli żyłka mi zachodzi za taką krawędź, jak trzeba popuścić tej rybie, no to przy zahaczeniu jest to raczej niemożliwe. Na pewno jeżeli wyciągnę tą rybę, to obczyszczę sobie, obczyszczę sobie ten otwór. Leszcz. O, już go widzę. O, jaki grubas. Nie zmieści, o kurczę, nie zmieści się do dziury. trzynaście centymetrów jest otwór. Spróbuję go. Żyłka mi się zaplątała. Spróbuję go. Nie mogę go przeciągnąć przez dziurę. No ale, ale wyszedł. Taki leszczyk.
Wiemy mniej więcej, jak usytuowane jest dno, dużo jest karczy. Naprawdę jest dobrze trafić gdzieś jakieś zaklane krzaki czy coś, na pewno tam jest skupisko okonia i drobnej płotki, grubej płotki. Trafiają się też bardzo ładne leszcze. Woda Czorsztyn nie jest łatwym zbiornikiem do łowienia, gdyż jest straszne zróżnicowane dno. W jednym miejscu można trafić, że jest dziewięć metrów, za pięć metrów można trafić, że jest trzy metry. Także jest naprawdę jest duże spady, skoki na blaty, bardzo ciężkie łowisko. Są naprawdę duże bardzo okonie. Tutaj na treningu niektórzy nawet połowili czterdzieści dwa, pięć, siedem centymetrów takie okonie. Nawet były pogłoski, że nawet był pięćdziesiąt dwa centymetry okoń wyciągnięty. Są bardzo duże leszcze. Jak wejdą w zanętę, to naprawdę można się poło-, można połowić bardzo dużo tego leszcza.
Zima w tym roku znowuż jest tradycyjnie już słaba, że tak powiem, dla wędkarzy podlodowych. Do tej pory było bardzo ciężko z lodem. Przyjechaliśmy tutaj z Łodzi, akurat ja z kolegą. Robimy czterysta kilometrów po to, żeby można było powędkować. Są tutaj bardzo fajne ryby. E, zaczęliśmy sobie od tego, że wywierciłem ileś otworów. W pierwszy z nich, w których tu właśnie jestem, <clears throat> zanęciłem. Dałem tutaj po prostu ziemię z grubszą ochotką, troszeczkę jokersa. Każdy otwór będę sobie nęcił. Nie znamy tego zbiornika z tej strony. Będziemy próbowali poszukać ryb. Zobaczymy, co się będzie działo dalej. Mam nadzieję, że coś uda nam się złowić dzisiaj, pokazać do kamery. Jak widzicie Państwo, moja wędka, typowa bałałajka, można powiedzieć kanadyjka. Natomiast zwrócę uwagę na kiwok. To jest kiwok, tak zwana sprężynka, która daje bardzo dużą amplitudę drgań. Stosuje się najczęściej pod łowieniu okonia. Zaraz to zaprezentuję, może jak się uda. Zjeżdżamy do dna, prostuje się i pukaniem w ten sposób, czy prowadzeniem w ten sposób. Bardzo fajnie, bardzo dynamicznie. O, ona się zachowuje. Przy braniu, jeżeli będzie rybka pa, bardzo wyraźnie widać. Tak samo pociągnięcie do góry. Stosuje się to do łowienia. Akurat mamy dzisiaj bardzo fajne warunki, bo nie wieje wiatr. Natomiast jeżeli nawet wiatr dmucha, też bardzo wyraźnie można sobie te brania zaobserwować. Także bardzo fajna rzecz. Tutaj wcześniej to żeśmy testowali, sprawdzali. Oczywiście <clears throat> ten patent przywieziony jest z kraju, gdzie zima jest troszeczkę bardziej mroźna niż u nas.
Ten akurat wziął na agresywne kiwanie. Także wystarczyło podnieść mormyszkę trzydzieści centymetrów wyżej, bo bardziej skupiałem się na łowieniu przy dnie, ale zagrałem mormyszką wyżej i coś tam wzięło, ale to jest mały leszczyk, nieduży. Nie, płotka, ale jaka? Ładna płoteczka.
Jesteśmy przy otworze, w którym podałem e, ziemię z zanętą spożywczą z drobiną Jokersa. Troszeczkę teraz dodałem ochotki e, grubej z góry, bo miałem okonia. Jeżeli chodzi o miejsca, w których łowimy, są takie spady, nierówności. Występują przepiękne okonie. Sławek Żołądź złowił przepięknego okonia, takiego czterdzieści centymetrów. Bartek złowił takiego okonia czterdzieści centymetrów. No i szukamy tych ryb. Na razie są pojedyncze, bardzo duże ryby. Ja złowiłem takiego mniejszego okonia. W poprzednim otworze miałem dwie duże ryby. Jedną oderwałem od dna i praktycznie już miałem ją tutaj przy, przy otworze. Spiął mi się, to był okoń piękny. Natomiast wcześniej miałem dużo chyba większą rybę. Nie mogłem jej oderwać od dna, chwila holu i zaraz mi się wypięła. Także cały czas trenujemy. Wspaniała pogoda, ponieważ jest ciepło, nie jest zimno, nie wiem, jest może minus jeden, minus dwa maksymalnie. To jest taka idealna pogoda, jeżeli chodzi o łowienie podlodowe. Podnęciłem sobie również otwory na leszcze. Zobaczymy, może tam nam wejdą leszcze. No chcę po prostu dzisiaj się wyłowić, czyli poczuć te ryby, żeby nam nie spadały, żebym czuł ten komfort, że jednak staram się szybciej łowić, dynamiczniej, trochę pobiegać. No ta kondycja trochę stoi w miejscu jednak. Zauważyłem jedną rzecz, jeżeli wnęcimy się dobrze, Inaczej, jeżeli otwo-, od-, wywiercimy otwór w danym miejscu, gdzie będą stały okonie, praktycznie po donęceniu natychmiast następuje branie. Jeżeli nie ma tych okoni, to nie zrobimy nic. Trzeba będzie tutaj biegać też. Będą sektory ciężkie. Kończymy nasz dzisiejszy odcinek programu Z wędką nad wodę w Polskę i świat. Zapraszamy na kolejny w przyszły czwartek szesnasta dziesięć, nie przegapcie. Najlepsi wędkarze, wszystkie metody wędkarskie, ale tym razem z Mistrzostw Polski trenujemy z całą drużyną. Przepiękny okoń. O, uwieńczenie mojego dnia. Taki okoń z pozdrowieniem dla wszystkich tych, którzy uwielbiają lód, ale przede wszystkim pamiętajcie, najważniejsza jest przyjaźń. O, stój, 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 stój gościu, zaraz cię wypuszczę. I takie ryby. Piszcie, co byście chcieli zobaczyć w następnych odcinkach programu, bo ten program jest specjalnie dla Was. Bez tajemnic, bez podczepianych ryb. O, pijaweczka i takie okonie.